Tak jak wspomnieliśmy w poprzednim rozdziale, istnieje możliwość importu kontaktów z innych programów i usług Outlook. Obsługiwane jest importowanie plików C S V z Outlook Express, Yahoo Mail, Hotmail i tak dalej. Jeżeli będziemy chcieli przejść do importu kontaktów, przechodzimy tutaj po lewej stronie, widzimy tutaj importuj kontakty. Możemy również rozwinąć tą listę i przejść do opcji importuj. Kliknijmy zatem na tę opcję. Widzimy tutaj informacje na temat importu kontaktów. Jeżeli chcemy dowiedzieć się więcej, klikamy tutaj na tę opcję. Aby zaimportować kontakty, wystarczy wybrać plik w formacie C S V lub V card do przesłania. Klikamy tutaj, wybieramy nasz plik C S V, który znajduje się na przykład na pulpicie lub w innym miejscu na naszym dysku i klikamy importuj. My na razie nie będziemy importować tutaj listy kontaktów, dlatego klikniemy anuluj. Oczywiście, zanim zaimportujemy kontakty, musimy je wcześniej wyeksportować ze skrzynki, którą dotychczas używaliśmy. Czyli eksportujemy nasze kontakty do pliku, podajemy nazwę tego pliku i miejsce zapisu, na przykład na pulpicie, a następnie wracamy do Gmaila, przechodzimy do opcji Importuj kontakty, wskazujemy ten plik, na przykład na pulpicie i w ten sposób wszystkie kontakty znajdą się tutaj w naszych kontaktach. Import kontaktów jest bardzo prosty, ponieważ wystarczy wskazać konkretny plik, kliknąć importuj i wszystkie nasze kontakty będą znajdować się tutaj w naszych kontaktach. Istnieje oczywiście możliwość eksportu kontaktów. Przejdźmy zatem tutaj do opcji więcej i wybierzmy opcję eksportuj. Tutaj należy wybrać kontakty, które chcemy wyeksportować. Może to być konkretna grupa lub możemy wyeksportować wszystkie kontakty. Tutaj natomiast musimy wybrać format eksportu, jaki chcemy zastosować. Czy będzie to format Google C S V, format Outlook C S V, czy może format V card. Jeżeli wybierzemy odpowiednią dla nas opcję, wystarczy kliknąć eksportuj. Następnie należy podać nazwę pliku i miejsce, gdzie chcemy ten plik zapisać. Na przykład możemy go zapisać na pulpicie lub w innym miejscu na naszym komputerze. I w ten sposób wyeksportujemy nasze kontakty do pliku, na przykład na pulpicie. My sobie teraz klikniemy anuluj. I jeżeli już będziemy mieć wyeksportowane kontakty do pliku, na przykład na pulpicie, w łatwy sposób będziemy mogli się tym plikiem podzielić na przykład z inną osobą. Zatem omówiliśmy, w jaki sposób możemy importować kontakty oraz w jaki sposób możemy eksportować nasze kontakty na Gmailu do pliku.